Mamy dzisiaj 30 lipca, godzina 16:27. Słońce jest za chmurami, burza jest w okolicy. Będziemy mieli ładny widok na wyświetlaczu, bo nie będzie nam się słońce odbijało. Zeskanujemy sobie tutaj dno pod mostem kolejowym w Przemyślu. Tuż za mostem jest duży uskok. Zobaczycie go sami za chwilę. Zobaczycie, jaki jest tutaj właśnie San głęboki przy tak niskim poziomie wody, jaki obecnie jest. Z lewej strony mamy pomiar głębokości, z prawej strony mamy na wyświetlaczu widok tego, co jest na dnie, widok boczny. Odczyt głębokości jest w danej chwili, jaki jest pod nami. Pływamy właśnie pod most. Most mamy nad głową. Troszkę. Spójrzcie, jaki jest uskok dna. Właśnie mijamy most. Wypłynęliśmy spod mostu. Widzicie, jaki jest uskok? O. Pływamy właśnie pod most. Most mamy nad głową. Troszkę. Spójrzcie, jaki jest uskok dna. Właśnie mijamy most. Wypłynęliśmy spod mostu. Widzicie, jaki jest uskok? Burza już nad nami, grzmoty słychać. Burza już nad nami, grzmoty słychać. O, tutaj widać jakieś duże przedmioty. Mogą to być betonowe wielkie kloce, bądź jakieś tam fragmenty po moście i coś tutaj jeszcze, kawał pnia jakiegoś możliwe. Tak, tutaj o. O, tutaj widać jakieś duże przedmioty. Mogą to być betonowe wielkie kloce, bądź jakieś tam fragmenty po moście i coś tutaj jeszcze, kawał pnia jakiegoś możliwe. Tak, tutaj o. No i tutaj na wysokości Przemyskiej Przystani Wodnej zaczyna San się wypłycać. I tutaj dalej już dół po wypłyceniu będzie miał 1,50, 1,7 metra głębokości. Najgłębiej będzie przy prawym brzegu, bo tam jest wypłukane. Może mieć 2 metry 2 z małym haczykiem. Środkiem Sanu będzie najpłycej do kolejnego mostu. 1,50 m, 1,70 m. Dobra, wychodzimy z wody, bo już burza jest nad nami. Most kolejowy w Przemyślu.
No i tutaj na wysokości Przemyskiej Przystani Wodnej zaczyna San się wypłycać. I tutaj dalej już w dół po wypłyceniu będzie miał 1,50, 1,7 metra głębokości. Najgłębiej będzie przy prawym brzegu, bo tam jest wypłukane. Może mieć 2 metry 2 z małym haczykiem. Środkiem Sanu będzie najpłycej do kolejnego mostu. 1,50 m, 1,70 m. Dobra, wychodzimy z wody, bo już burza jest nad nami. Most kolejowy w Przemyślu. Wychodzimy na brzeg. Elegancko.